Здравствуйте, люди!
Cześć wszystkim!
Вот вы, мы, мы вместе, да.
Oto znów jesteśmy razem.
Сегодня вопрос
Dzisiejsze pytanie zadała Karma Katerina.
такое, э, карма
Tak się przedstawiła nasza słuchaczka, więc tak będę się do niej zwracał.
Катерина. Карма Катерина. Ну вот человек так себя назвал, а как правильно, я не знаю, так, значит, будем звать.
Jakie jest to nasze dzisiejsze pytanie? Co należy zrobić, mieszkając w tej samej rodzinie z różnymi naturami? Jeden rodzic, dwoje dzieci, jeden mąż, jedna żona.
Такой же вопрос. Здравствуйте.
Tak, to prawda, łatwiej jest żyć z tą samą naturą, a nie tak łatwo z różnymi.
Что делать, живя в одной семье с разной природой? Родители одна, дети вторая, муж иная, жена вторая.
I dlatego mówi się na przykład, że mąż i żona powinni być tej samej natury.
Да, с одной природой жить легче, а с разной вот не очень легче.
Jeśli on jest na przykład kupcem, czyli pochodzi z warstwy społecznej wajsza, to ona powinna być także z warny wajsza.
И поэтому говорится, например, муж и жена должны быть вот, ну, одной природы. Если он уже вайша, торгаши, она должна быть вайша.
Jeśli on jest kszatrią, czyli wojownikiem, to ona powinna być kszatrią.
Если он кшатрий такой воинственный, значит, она должна быть кшатрия.
Wtedy wszystko jest w porządku. W przeciwnym razie będą różnorakie nieporozumienia, ale w rzeczywistości wszystkie te natury, no cóż, warna, która oznacza na przykład naturę kszatriów, naturę wajszów czy naturę szudrów, cóż, każda z tych natur to pewna kombinacja gun, czyli cech natury materialnej.
Тогда все хорошо. Но иначе будут такие разногласия. Но на самом деле все природы, вот эти, ну, это, ну, варна, которые имеются в виду, например, кшатрийская природа, там, вайшевская или там природа шудры, например, это, ну, каждая эта природа, она,
Ale istnieją tylko trzy guny i splatają się one w skomplikowany sposób, tworząc różnorakie warianty.
это определенное сочетание гун. Но ведь вот это всего три гуны, и вот они переплетаются замысловатым образом, где-то что-то больше, где-то что-то меньше, и мы понимаем, что характер, например, меняется, мировоззрение меняется, с, ну, с, с возрастом, со, со временем, и люди как-то притираются друг к другу.
Gdzieś jest czegoś więcej, gdzieś indziej jest czegoś mniej. I rozumiemy, że na przykład charakter czy światopogląd zmienia się z wiekiem, upływem czasu, a ludzie w jakiś sposób adaptują się do siebie. Ja tu nie mówię, że trzeba się jakoś docierać, dostosowywać, ale adaptacja nie oznacza zmieniania natury innych, aby dopasować ją do siebie.
Ну, я не к тому, что надо менять, <laughs> а притираться — это значит не менять природу окружающих под, под, под самого себя,
To oznacza zrozumienie, czego oni potrzebują.
а, ну, понимать, что им там надо.
To znaczy, nie musisz też ingerować w moje terytorium, nie musisz mnie zmieniać według swojego uznania, to i ja też tobie nie będę przeszkadzał.
То есть на мою территорию тоже не надо лезть, меня не надо изменять по вашему усмотрению, ну и я вас не трогаю. Это называется понимать.
To się nazywa zrozumieniem.
Как ни странно, но чем...
To może wydawać się dziwne, ale to taka różnica potencjałów, kiedy zupełnie różne istoty, różni ludzie mogą przebywać tuż obok siebie i jednocześnie nie doprowadzać się wzajemnie do szału.
Это, знаете, как разных потенциалов, когда вот, вот совершенно непохожие вещи, и они могут, ну, люди, существа, и могут вот рядом быть, и при этом выносить мозг друг, друг другу не выносят, а выносят в смысле а, даже не терпят, а, ну, понимают, понимают.
Słowo tolerowanie się mi tu nie pasuje. W zasadzie najlepsze jest określenie zrozumienie. Oni się nawzajem rozumieją. Zatem istnieje taka koncepcja jak przyjaźń.
Вот э, есть такое понятие дружба. Дружба — это когда два мозга примерно одинаковых, они любят одни марки, одни сериалы,
Przyjaźń ma miejsce, kiedy dwa mózgi są mniej więcej takie same. Oni lubią te same marki, te same seriale, Nie mają też żadnych nieporozumień politycznych, mają mniej więcej ten sam światopogląd, lubią tę samą muzykę, chodzą gdzieś na zakupy albo ogólnie są to dobrzy koledzy, jacyś przyjaciele i nie ma nawet znaczenia, w jakiej gunie oni są.
В политике тоже у них нет разногласий, мировоззрение примерно одинаковое, музыка одна и та же, на шопинг куда-то ходят или там, ну, ну, в общем, молодцы, друзья какие-то, да. Неважно даже, в какой они гуне находятся, там, они или оба бандиты, или оба там в сауну любят ходить.
Albo obaj są gangsterami, albo lubią chodzić do sauny, ale najważniejsze jest to, że są tacy sami, synchronizują się ze sobą.
Но главное, они одинаковые, они синхронизируют друг друга, и когда они встречаются, они, каждый из них чувствует себя сильнее, потому что как вот две синусоиды, если э, накладываются друг на друга, и получается общая амплитуда вот такая.
A kiedy się spotykają, to każdy z nich czuje się silniejszy, bo to jak dwie sinusoidy, jeśli się na siebie nałożą, to otrzymujemy taką zwiększoną amplitudę. To znaczy, kiedy ktoś jest sam, to czuje jakiś ton, a kiedy jest ich dwóch, to jest dwa razy silniejszy i przy tym nic nie traci.
То есть, когда он один, он чувствует, ну, какой-то вот тонус, а когда вдвоем, в два раза, и при этом он не теряет. А, а если много таких людей, о, это как солдаты по мосту могут его обрушить.
A jeśli jest wielu takich ludzi, to tak jakby żołnierze przechodzący przez most.
Но это одинаковые, да, там хорошо, но <laughs> где их понайти, да, найти.
Oni by go mogli nawet zawalić. Ale ogólnie są tacy sami. Jest im tam bardzo miło, no ale gdzie takich znaleźć?
И поэтому есть такая штука любовь, любовь.
I dlatego istnieje coś takiego jak miłość.
Вот, и любовь, кстати, дружба — это вид любви, вид любви.
A przy okazji przyjaźń to w zasadzie rodzaj miłości.
Ну, мы знаем, что э, все, все же разные, о вкусах не спорят, снежинки, то двух одинаковых не найдешь, остальные разные.
No cóż, wiemy, że każdy jest inny, gusta się różnią. Nie można znaleźć nawet dwóch identycznych płatków śniegu, reszta jest zupełnie inna.
А вы тут говорите, разная природа, да, как мы читали там, с разной природой.
No a nasza Katerina napisała tu o różnych naturach.
Дети, родители, ну, конечно, разные природы.
Napisałaś, dzieci i rodzice mają różne natury.
У детей одни понятия, а у родителей другие какие-то там, там проблемы.
No cóż, oczywiście różne natury. Dzieci mają jeden zestaw pojęć, rodzice mają inny, jakieś tam swoje problemy.
Муж, жена, просто мужчина, женщина совершенно ж не похожи. Ни по каким параметрам.
Mąż, żona, po prostu mężczyzna i kobieta są pod każdym względem zupełnie inni.
Об этом, ну, везде говорится, это разные существа, буквально вот так вот. Разная природа женская, природа мужская.
O tym się mówi wszędzie. Są dosłownie różnymi istotami, diametralnie różnymi.
Вот, и они должны дополнять друг друга.
Żeńska natura, męska natura i dlatego powinny się one uzupełniać.
А вот дополнять друг друга они когда будут, когда составлять комплект, ведь когда,
I będą się uzupełniać, kiedy tworzą całość. To jak organizm, jak rodzina.
ну, вот как это, понимаете, как организм, семья.
Mówiliśmy tu przecież o rodzinie, prawda?
Речь о семье ж была, да, живем в одной семье.
Żyjemy w jednej rodzinie. Rodzina jest jak jedna dłoń.
Семья — это вот как единый кулак. Все пальцы разные.
Wszystkie palce są różne. Możesz tam na przykład małym palcem podłubać sobie w nosie.
Там мизинцем в носу можно поковырять, палец большой, тут он такой, понимаешь, вот ни один из них не заменит другого.
Kciuk jest grubszy, więc możesz sobie na przykład wymasować szyję. Żaden z nich nie może zastąpić drugiego.
Ну, в принципе, можно даже и без рук, и без пальцев обойтись.
Cóż, w zasadzie można by się nawet obejść bez dłoni i palców, ale taki jest standard stworzony do użytku dla jednego człowieka.
Но вот, вот, вот сделано так вот, как раз сделано, что вот для человека. Как раз хорошо. И все, что вас окружает, вот из этого бы составить такой комплект, это было бы, ну, синергия сейчас такое есть слово.
Jest on po prostu dobry, a z tego wszystkiego, co nas otacza, można by stworzyć taki zestaw, przy którym pojawi się takie zjawisko nazywane dziś synergią.
Miłość jest wtedy, gdy mężczyzna i kobieta podążają w jednym kierunku.
Любовь — <clears throat> это когда мужчина и женщина, он такой, она такая, но когда они вместе, они не усиливают друг друга, они оба меняются.
Ona różni się od niego, ale kiedy są razem, to nie wzmacniają się nawzajem, lecz oboje się zmieniają. Następuje taka transformacja i powstaje coś trzeciego.
И получается что-то третье. Но мы знаем, что любовь очень сильная, так друзья должны быть сильнее, это такое,
Ale wiemy, że miłość jest bardzo potężna, więc przyjaciele powinni być silniejsi. To jak taran, dwóch przyjaciół podchodzi i tym taranem, ale miłość tego nie potrzebuje, to nie taran.
как стеновидное орудие, два друга подойдут там, и, а, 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 люб, а любовь.
W takim obszarze, gdzie jest miłość, ona jest jak aureola, otacza dany obszar i wszystko natychmiast staje się dobre.
А любовь, она никого не надо, это, это не стеновидное орудие. Около него, где любовь, ореол, там все сразу хорошо становится.
A dlaczego? Bo ta jego natura kończy się natychmiast, jej natura również kończy się natychmiast.
Почему? Потому что эта природа сразу заканчивается, эта природа сразу заканчивается, у них рождается какое-то третье такое поле, которое абсолютно точно совпадает с реальностью этого места и этого времени.
Rodzi się w nich jakieś trzecie pole energetyczne, trzecia przestrzeń, która absolutnie dokładnie odpowiada rzeczywistości tego miejsca i tego czasu. I dlatego oboje oni po prostu suną, dosłownie ślizgają się wzdłuż tego kontinuum czasoprzestrzennego bez żadnych hamulców, bez żadnych przeszkód.
И поэтому они просто скользят по вот этим а, пространственно-временному континууму без, вообще без, без всяких тормозов, без всяких препятствий.
Mają po prostu niewyobrażalne powodzenie, wszystko im się udaje i co najważniejsze, czują się dobrze.
Им просто катастрофически просто, просто везет. И главное, им хорошо. Почему хорошо в любви?
A dlaczego im dobrze w tej miłości?
Они, мы, они перестают ощущать э, вообще вот эту материальность.
Ponieważ oni całkowicie przestają czuć tę materialność.
Почему?
Dlaczego tak się dzieje?
Как можно не ощущать?
Jak można jej nie czuć? Oni jej nie dotykają. A dlaczego?
Но они с ней не соприкасаются.
Materialna rzeczywistość zaczyna stawiać mi przeszkody, gdy moje plany i plany Boga nie są ze sobą zbieżne.
Почему? Материальная реальность тогда меня вот э, начинает волновать, когда мои планы с Божьими планами не совпадают.
A kiedy te plany się pokrywają, to znaczy są tak blisko siebie, to ja wtedy nic nie czuję.
А когда они совпадают, то есть вот они вот так вот рядом, и я не ощущаю ничего, я так в невесомости нахожусь.
Czuję się, jakbym był w stanie nieważkości.
И вот любовь — это такая невесомость.
A miłość jest właśnie takim stanem nieważkości.
И поэтому а, разные, как там, разные природы.
I dlatego też, jak mówi ten nasz dzisiejszy temat rozmowy, są te różne natury.
Да, природа детская, <clears throat> я как учитель могу и так далее.
Na przykład natura dziecięca.
И поэтому у любви есть вот этих там двенадцать насчитано вот этих вот природ.
Dlatego jeśli jestem nauczycielem, to mogę się zachowywać odpowiednio do tej relacji. No i dlatego miłość ma te dwanaście natur, dwanaście swoich przejawów, wliczając w to również gniew.
В том числе гнев, то есть это друзья, дружеская раса, ну и, и так далее.
Mamy tam na przykład przyjaźń, no i tak dalej.
Это отдельная тема, не буду про, про это говорить.
To są osobne tematy i nie będę w to dzisiaj wnikał.
То есть все взаимоотношения, которые только есть, они могут быть или в любви, или не в любви, или в любви, или
Tak więc wszelakie relacje wzajemne, jakie tylko mogą istnieć, mogą być albo miłosne, albo przeciwstawne.
Albo zakochanie, albo na przykład nienawiść.
Любви. Если, что значит в любви?
Co to znaczy relacja w miłości?
Ну, как объяснить?
Jak można to wyjaśnić?
Ну, например, есть много таких
Na przykład jest wiele takich zwrotów, takich sloganów, z którymi wszyscy się zgadzają, dopóki oni sami nie zostaną przyparci do muru, do czasu, aż ich samych to nie dotknie.
фраз, таких лозунгов, с которыми все согласны, ну, до той поры, пока их не припрет, пока их не, не коснется. Например,
Na przykład nie ma przypadków, a potem nagle bach.
случайностей нету. Вот случайностей не бывает никаких. И потом раз что-то, ой, вот не повезло, вот надо было так, но не случайно же.
Ach, co za pech, trzeba było zrobić inaczej. Ale to przecież nie jest przypadek. Albo inna prawda życiowa.
Или наказание без вины не бывает.
Nie ma kary bez winy.
Ну, все понимают, да, это, эту фразу я обычно, <laughs> это хорошая иллюстрация, там Шарапов и Жеглов.
Wszyscy dobrze to rozumieją, prawda? To zdanie zazwyczaj dobrze ilustruje scena z tego serialu filmowego, gdzie jest czarny kot.
Место встречи изменить не, нельзя. Он говорит, Шарапов, наказание без вины не бывает.
Tam spotykają się Szarapow i Żygłow i ten drugi mówi: Szarapow, nie ma kary bez winy.
Если бы он свои пистолеты не разбрасывал, женщинами своими разбирался, вовремя, он бы тут не сидел.
Gdybyś nie wyrzucił pistoletów, gdybyś na czas zrobił porządek ze swoimi kobietami, to nie siedziałbyś tutaj.
Он говорит, ну он же не, не виновен. Он говорит, да, в этом ты не виновен. И ты свое алиби показываешь.
On na to mówi, ale ja jestem niewinny. Na co pada odpowiedź, tak, w tej sprawie jesteś niewinny i przedstawiasz swoje alibi, ale jesteś winny czegoś innego i zostałeś ukarany w ten sposób i nie przyznajesz tej kary, ponieważ po prostu to ignorujesz.
Но ты виновен в чем-то другом. И тебя вот таким образом наказали, ты не признаешь это наказание, потому что оно, ну, потому что тебе твое доказательство, ты просто его игнорируешь, ну, свой какой-то там проступок.
Ignorujesz jakiś tam swój rodzaj przestępstwa.
Ну, короче,
Krótko mówiąc, niezależnie od tego, jak różne są ich natury, najważniejsze jest to, żeby to była relacja miłosna.
какие бы ни были различные природы, главное, чтобы они были в любви.
Oni tworzą parę, a wtedy powstaje organizm, żywy organizm.
Они составляют комплект. Это как? И тогда получается организм, организм, организм.
Nerki, wątroba, serce to różne narządy, prawda? One mają różną naturę, one pełnią różne funkcje i tak samo jest w rodzinie.
Почки, печень, сердце, это ж разные органы, да?
To jest tak samo jak te narządy, a wtedy otrzymujemy organizm.
У них же разные природы, у них же разные задачи. И вот в семье как, как, как органы, и тогда получается организм.
Jeśli tak się nie stanie, to rodzina zaczyna działać jak organizacja. Wtedy po prostu patrzymy, kto komu jest coś winien.
Если этого не происходит, то семья получается как организация.
No i ja myślę, że jestem to winien, a ktoś inny myśli, nie, nie, przegapiłeś to, ja mam tu swoje zadania.
Тогда мы просто смотрим, кто кому что должен, вот, и <laughs> я думаю, что я это должен, другой думает, что нет, нет, а ты вот это упустил, у меня свои там, ну и каждый со своей колокольни пишет обязанности другим, ну и старается себе уменьшить, вот такой.
No i wtedy każdy z własnej perspektywy przypisuje obowiązki innym. I tak próbują zmniejszyć ilość swoich zobowiązań, uważając, że on jest taki sprytny i tak dobrze sobie radzi. No cóż, i nic z tego oczywiście nie wychodzi.
Ну что он один тут молодец. Ну и с этого ничего не...
A co się dzieje w takiej organizacji?
Что получается в организации?
W organizacji jest duża rotacja kadrowa.
В организации получается А текучка, текучка кадров.
Jeśli rodzina jest taka, że się rozpada, albo uciekają od siebie, albo, albo znów się schodzą, no to jest właśnie rotacja kadr.
Вот такой. Если семья вот такой, то распадается, то сбегается, это текучка кадров. То меняют, это взаимозаменяемость, это что-то можно другого там, этого можно усыновить, а этого можно проклясть и это выгнать вот так вот.
To jest ta wymienność, przekonanie, że kogoś można zastąpić kimś innym. Na przykład możesz adoptować kogoś innego, albo możesz go przekląć i go zwolnić.
Почему? Потому что вот в нашей организации он не выполняет вот наш устав.
Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w naszej organizacji on nie spełnia naszych kryteriów, nie spełnia warunków naszego statutu.
В организме же наоборот, если даже кому-то плохо, он что-то не может просто выполнять, не может или не хочет, может, у него с мозгами что-то не так.
W organizmie, w żywym ciele jest wręcz przeciwnie. Nawet jeśli ktoś czuje się źle, po prostu nie może czegoś wykonać, nie może lub nie chce, bo może coś jest nie tak z jego głową.
Все другие берут на себя это и как-то вытягивают, пока он не подрастет и не начнет выполнять.
W takim przypadku w organizmie wszyscy inni biorą to na siebie i starają się to skompensować, aż ten opóźniony nie dorośnie i nie zacznie tego wypełniać.
Организм там э, совсем другое, там совсем другое. Вот было, например, э, в Запорожье два храма, например.
Działanie w organizmie jest zupełnie inne. Na przykład tu w Zaporożu były takie dwa kościoły.
Ну, одинаковые ситуации.
To taki wyrazisty przykład tego, czym się różni organizm od organizacji.
Ну, чем отличается организм от организации?
W tych kościołach przeciekały dachy.
Потекла крыша. Ну, не, это не фигура речи, реально крыша потекла.
To są przypadki z życia. Dach w każdym z tych kościołów naprawdę przeciekał.
Ну, построили, она потекла.
Zwołali więc w jednym z nich zebranie, tak jak należy, umówili się, rozdysponowali działania.
Собрали собрание, как оно должно.
Ty będziesz robił to, ty zajmiesz się tamtym, a ty zadzwonisz tam i tam.
Назначили, ты это делаешь, ты это делаешь, ты это звонишь.
Potem wszystkim kładli ten dach i spędzili przy tym chyba ze sześć miesięcy.
Когда крыли, крыли, в общем, полгода чинили крышу.
Naprawili go, a potem dach znowu zaczął przeciekać.
Починили, она что-то опять течет.
No cóż, jakoś go tam źle odtworzyli.
Ну, как-то вот неудачно ее там построили, да.
A w drugim kościele dach też przeciekał.
Вот. И в другом храме тоже потекла крыша.
A dlaczego przeciekał? To było chyba użycie jakiejś broni klimatycznej czy czegoś takiego.
Причем она потекла как? Случился какой-то прямо как климатическое оружие, что ли, применили.
Woda po prostu lała się tam jak z wiadra. Zmyła im całą górę, zmyła sufit i wszystko się po prostu zupełnie zapadło.
Прямо такое, вода прямо так, как из ведра потекла, размыла верх, разбила потолок и просто обвалилось все, обвалилось вот так вот, все там торчит, небо видно.
Kompletna katastrofa. Wszystko się rozsypało, zawaliło, sterczały takie kikuty krokwi. Widać było dosłownie niebo. Pogoda była kiepska, na dole cały ten brud tam na posadzce.
Тут же люди, а погода плохая, все это грязь, солнышко не рушит на ночь глядя.
Słońce już wtedy bardzo nisko wschodziło, szybko zapadała noc. Ludzie szybko zaczęli się rozglądać po sobie, żeby sprawdzić, kto co ścina, kto czym się zajmuje, kto układa gonty, kto przywozi jakiś tam potrzebny plastik.
Люди быстро-быстро обзвонились, там кто рубероид, кто чего, кто гранту пнет, кто как-то, кто какой-то пластик тащит. Пришли, ляп, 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 сделали, до сих пор стоит.
Przyszli na miejsce i rach-ciach postawili co trzeba. Dach do dziś stoi i działa tak jak należy.
До сих пор стоит. Вот это организм.
Tak funkcjonuje organizm.
Организм, когда никто никого не, не назначает, а просто все воспринимают, ну, какую-то боль или какой-то недостаток как свой собственный, не чужой, а собственный.
W żywej strukturze jest to tak, że nikt nikogo nie wyznacza, ale każdy najzwyczajniej w świecie postrzega jakiś ból lub jakiś niedobór jako swój własny. Nie czyjś tam, ale swój.
Потому что организация — это вот зашлись, поздоровались и разбежались там по норам.
Bo organizacja jest taka, że oni tam przychodzą, mówią sobie cześć i rozchodzą się do swoich domów jak zwykle.
А организм, он всегда вместе.
Natomiast organizm jest zawsze razem.
Всегда вместе. И поэтому что у нас,
To jest zawsze jedna struktura, tam jest wspólnota. Tak więc wracamy do naszego tematu.
что делать, живя в одной семье с разной природой?
Co możemy zrobić, żyjąc w tej samej rodzinie, ale z różnymi naturami?
Ну, у нас, смотрите,
No cóż, spójrzcie, to wam się tylko tak wydaje, że tam są różne natury.
это вам кажется, что там разная природа. Значит,
Jeśli chcesz żyć tak, jak ty chcesz, to wtedy żyj sam.
ну, хочешь живи, как хочешь, живи, как хочешь, только живи один.
Jeśli masz dzieci, no bo ty narzekasz, że masz z dziećmi trudności w porozumiewaniu się, a niektórzy w ogóle nie mają dzieci i mieć nie będą.
Если у тебя есть дети, а вы знаете, у некоторых нету детей, да, у тебя с детьми не ладится, у других вообще нет детей, не одни там замужем, а другие вообще не могут выйти замуж.
Niektórzy są w związkach małżeńskich, a inni w ogóle nie mogą znaleźć towarzysza życia. Jeśli już masz na przykład męża, ale coś tam nie do końca się układa, to znaczy, że masz zadanie do wykonania, że trzeba nad czymś popracować.
Если у тебя какой-никакой, но это значит задача. Если у тебя есть дети, значит у тебя родительские отношения с Богом уже есть.
Jeśli masz na przykład dzieci, to oznacza, że masz już relację rodzicielską z Bogiem.
Их просто надо наладить.
Trzeba ją tylko naprawić.
Если, то есть, Бог тебе уже доверил, Он с тобой общается.
Jeśli Bóg już ci te dzieci powierzył, to oznacza, że On się z tobą komunikuje.
Если у тебя муж, жена есть, значит, у тебя супружеские отношения уже есть.
Jeśli masz męża, żonę, to już masz relację małżeńską, ale trzeba tylko ją poprawić.
Но их просто надо наладить. Их просто наладить. Если у тебя есть друзья, а их тоже нет, тоже надо наладить.
Jeśli masz przyjaciół, to też można poprawić relacje z nimi. Takie relacje też muszą być udoskonalane.
Вот это садхи-раса, например, да, тоже надо на-, наладить.
Niektórzy nawet tego nie mają, bo Bóg po prostu im nie ufa.
Потому что у некоторых нет и этого, нет и этого.
Nie może być tam mowy o jakimkolwiek udoskonalaniu, bo nie ma czego udoskonalać.
Бог им просто не доверяет. Не то, что наладить, он вообще говорит, даже бесполезно.
No i żyje sobie człowiek sam jeden i mówi: jestem tylko ja i Bóg.
И живет один человек, говорит, я вот только с Богом. Нет, ты с Богом тогда, когда у тебя
Nie, nie jesteś. Z Bogiem jesteś wtedy, gdy masz wszystkie osobiste relacje i relacje dalsze.
все личностные отношения, безличностные отношения, и вот
I to jest najlepsze oczyszczenie.
это самое хорошее очищение.
Ogólnie mówi się, że w epoce Satya Yuga najlepsze oczyszczenie jest wtedy, gdy jest niewygodnie, kiedy coś jest niekomfortowe.
А вообще говорится, что сати-юга самое хорошее очищение, когда неудобно, неудобно, такой, знаете, такой круг лишь когда тебя обдирают лишнее.
No wiecie, kiedy obdzierają cię ze wszystkiego, co jest zbędne, co niepotrzebne.
Считается там сати-югу, э, там демоническая природа и божественная природа были в разных концах Вселенной.
Uważa się, że w epoce Satya Yuga, czyli podczas Złotego Wieku, demoniczne natury i natury boskie znajdowały się w różnych częściach wszechświata.
В следующей юге они уже поместились на одной планете.
W następnej judze były już na jednej planecie, a w kolejnej były już w jednym kraju, a w jeszcze dalszej judze w kolejnej były w jednej rodzinie, prawda?
В следующей юге они уже в А сейчас они в одном человеке, сегодня ты такой, завтра такой.
A teraz są one w jednym człowieku.
Так что это нормально.
Dzisiaj jesteś taki, a jutro inny, więc to normalne.
Это такой, знаете, форсаж. И более того, э,
To jest dla nas jak taki dopalacz, wzmocnienie tempa naszego rozwoju.
ну, веды так утверждают, что существа, которые там полубоги там или кто-то, они мечтают попасть в человеческий рождение именно в Кали-югу, в это, в это неудобство, потому что здесь очень быстро можно прогрессировать из вот этих вот неудобств.
Mało tego, wedy mówią, że istoty, które są półbogami czy czymkolwiek innym, marzyły o odrodzeniu się jako ludzie, konkretnie w tym trudnym okresie Kali Yugi, tej właśnie niedogodności, ponieważ tutaj można bardzo szybko się rozwijać, dokonać bardzo szybkiego postępu duchowego dzięki tym właśnie niedogodnościom.
Карма
Dzisiejsze pytanie zadała Karma Katerina.
Катерина. Спасибо вам большое.
Bardzo dziękuję.